Może się zastanawiasz, czym jest Chrześcijańskie Stowarzyszenie Akademickie. Jak się pewnie już domyślasz, jest to organizacja studencka, która opiera się przede wszystkim na chrześcijańskich wartościach. H S A jest stowarzyszeniem ogólnopolskim, co daje nam większe możliwości działania. Na tej uczelni co prawda dopiero rozpoczynamy, ale w różnych miastach studenckich w Polsce jesteśmy obecni od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Hmm. Co można robić w takim stowarzyszeniu? No więc przede wszystkim, jako ludzie myślący analitycznie, nie uważamy, że chrześcijaństwo jest oczywistą kwestią. Poddajemy różne sprawy pod wątpliwość, prowadzimy dyskusje, debatujemy, zadajemy pytania naukowcom, badamy źródła historyczne i jesteśmy otwarci na dialog międzykulturowy i międzywyznaniowy. Stawiamy trudne pytania i nie oczekujemy łatwych odpowiedzi. Dlatego organizujemy konferencje naukowe, wykłady, prelekcje. W poszukiwaniu tych odpowiedzi sięgamy nie tylko do wiedzy teoretycznej, ale też praktycznego zastosowania. Stąd szkolenia i warsztaty na różne przydatne w życiu tematy, takie jak umiejętność prowadzenia dyskusji, argumentacji, bezstresowego prowadzenia prezentacji, czy też tak zwane umiejętności miękkie, które są doceniane przez przyszłych pracodawców. Jako stowarzyszenie jesteśmy też częścią czegoś większego, to jest I F E S-u. I F E S to globalna organizacja zrzeszająca studentów takich jak my w prawie stu sześćdziesięciu krajach na całym świecie. Dlatego H S A to przede wszystkim ludzie, którzy czerpią radość ze spędzania czasu razem ze sobą, niezależnie od koloru skóry, przynależności czy wyznawanej teologii. Z pasją spędzamy razem czas, stąd też nasze spływy kajakowe, czy rejsy i wypady za miasto. Lubimy łączyć aktywne spędzanie czasu z warsztatami i głębokimi rozmowami. Organizujemy różnorodne wydarzenia, rozpoczynając od tworzenia przestrzeni do debaty na temat chrześcijaństwa, istoty Boga, sensu egzystencji. Ale organizujemy też koncerty, przedstawienia teatralne, szerząc kulturę chrześcijańską w otaczającej nas społeczności studenckiej. Okej, tyle z naszej strony. Ale co inni mówią na temat H S A?
Przez jeden tydzień zbierałem śmieci o poranku w, w parkach katowickich, żeby zarobić na zimowisko.
To było bardzo ciekawe środowisko. I to mnie jakoś podkusiło, żebym pojechał na konferencję do Katowic. I pamiętam, że ta konferencja spowodowała całkowity przewrót w moim życiu. Zrozumiałem swoje miejsce w świecie i zrozumiałem, że jest ktoś, kto, ktoś ogromny, kto, Mnie kocha.
Ja w momencie, kiedy właśnie siebie kształtowałem, miałem wokół siebie ludzi, którzy dzięki rozmowom byli dla mnie jakby lustrem. Potrafiłem się w nich przejrzeć sam i, i, i dostrzec jakby e, i wady, i zalety własne.
Moja przygoda zaczęła się, nim tak naprawdę powstało H S A oficjalnie.
You can imagine uh, late eighties, completely different world in terms of political freedom.
Nigeria, uh, that was in um, nineteen eighty-eight. I attended a conference organized by N I F E S. The speaker who, who spoke, he asked the question, what are you living for? If what you are living for is not worth dying for, then it is not worth living for. And the reason why I'm in Poland is because this is where God has called me.
Mogę teraz powiedzieć, patrząc wstecz, H S A mnie bardzo ubogaciło. Na przykład mówienia na forum, prowadzenia spotkań, e, twórczego myślenia na temat jakichś koncepcji. W H S A mogłem tego typu rzeczy praktykować.
Ja się czułem zachęcony do tego, żeby coś robić, nie? Zacząłem organizować w, w mojej szkole koncerty, jakieś grupy dyskusyjne, spotkania. To wszystko, czym zajmuję się dzisiaj, gdzieś zaczątki miało w H S A.
Widzę, jak bardzo się męczą ludzie, którzy kombinują, kłamią. Przedtem nie robiłem tego, bo uznawałem te, war- te wartości, że muszę się ich trzymać kurczowo i tak dalej, a teraz one są we mnie i mi jest po prostu łatwiej. To ma bezpośrednie przełożenie na, na rozmowę z klientami. Klient bardzo szybko wyczuwa, czy go robisz w konia, czy nie.
Człowiek miał poczucie, że jest, że jest częścią czegoś, jakiejś, jakiegoś czegoś większego, co jest w stanie zmienić czyjeś życie. Późniejsze decyzje tak naprawdę były oparte o to poczucie tak naprawdę.
Is a place of nurturing young leaders for the future.
Audio Jungle.